Drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o czymś niezwykle istotnym, a mianowicie o zmianach dotyczących emerytur, które wejdą w życie od października 2025 roku. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, pozwólcie mi podzielić się z Wami kontekstem i tym, dlaczego te zmiany będą miały ogromne przełożenie na życie każdego emeryta. Zaczynamy od tego, że emerytura to nie tylko comiesięczne świadczenie, ale cała struktura prawa społecznego, podatkowego i gospodarki budżetowej. Kiedy władza decyduje się na zmiany w systemie emerytalnym, wszyscy odczuwają to w codziennym życiu i dziś opowiem Wam wszystko, co trzeba wiedzieć, byście nie zostali zaskoczeni. Przede wszystkim zmiany, które nadejdą od października, obejmują różne obszary prawa emerytalnego, finansów publicznych oraz świadczeń towarzyszących. Zmiany te dotkną zarówno osoby obecnie pobierające emeryturę, jak i tych, którzy planują przejść na nią w przyszłości. Trzeba podkreślić, że każdy z nas może odczuć skutki tych zmian, dlatego warto być przygotowanym. Pierwsza zmiana dotyczy waloryzacji świadczeń emerytalnych. Waloryzacja to podnoszenie emerytury w zależności od wskaźnika inflacji, wzrostu płac lub innego mechanizmu, który ustali ustawodawca. Zgodnie z informacjami, które pojawiły się w propozycjach rządu, od października będzie obowiązywał nowy sposób wyliczania waloryzacji, który może być mniej korzystny dla wielu emerytów. Zamiast dotychczasowego modelu bazującego w dużej mierze na inflacji i wzroście przeciętnych zarobków wprowadza się elementy P. Progowe ograniczające wzrost świadczeń. To oznacza, że w latach, gdy inflacja jest wysoka lub wzrost płac jest skokowy, średnia podwyżka emerytury może być ograniczona, co spowoduje, że realna wartość emerytury może rosnąć wolniej. Drugą zmianą jest modyfikacja kosztów uzyskania przychodów przy emeryturze. Obecnie osoby, które mają inne źródło dochodu poza samą emeryturą, stosują określone koszty uzyskania przychodu, które pomniejszają podstawę opodatkowania. Rząd planuje zmienić te stawki lub progi, co może spowodować, że część osób będzie płaciła wyższy podatek od dochodów pobocznych. O ile obecny system koszty uzyskania przychodu chroni część dochodów przed podatkiem, w nowym wariancie ochrona ta może być znacznie ograniczona. Trzecia zmiana dotyczy skali podatkowej i progów podatkowych dla emerytów. Obecnie emerytura mieści się w skali podatkowej tak jak inne dochody i często istnieją ulgi dla seniorów. Rząd rozważa podniesienie progu podatkowego dla pewnej grupy oraz wprowadzenie dodatkowej stawki dla bardzo wysokich świadczeń. To może sprawić, że emeryci o wyższych emeryturach będą musieli zapłacić większy podatek i proporcjonalnie ich dochód netto się zmniejszy. Czwarta zmiana dotyczy składki zdrowotnej. Przez wiele lat emeryci byli zwolnieni lub mieli ulgowe zasady opłacania składki zdrowotnej. Nowe przepisy zakładają, że emeryt będzie zobowiązany do opłacenia pełnej składki zdrowotnej lub składki w wyższej wysokości, co skutkuje, że część świadczenia netto zostanie pomniejszona o wyższe koszty ubezpieczenia społeczne i zdrowotne. To może być bardzo dotkliwe, szczególnie dla emerytów mających niskie świadczenie.
Piąta zmiana obejmuje okres składkowy i wiek emerytalny. Choć wiele osób już przeszło na emeryturę, są tacy, którzy jeszcze tego nie uczynili i dla nich zmiany mogą być kluczowe w planach. Jest podniesienie wymaganego stażu składkowego lub jego modyfikacja w bardziej rygorystyczny sposób. Może także nastąpić przesunięcie wieku emerytalnego w górę dla nowych osób starających się o emeryturę. To oznacza, że osoby, które liczyły, że przejdą na emeryturę w określonym wieku, mogą zostać zmuszone do dłuższej PR. AC. Szósta zmiana dotyczy zasad obliczania wysokości emerytury bazowej. W niektórych projektach pojawia się pomysł wprowadzenia składnika stałego lub minimalnej kwoty bazowej, niezależnej od całkowitej składki. Składnik ten ma zagwarantować pewien minimalny poziom emerytury, ale jednocześnie część dotychczasowej części uzależnionej od składek mogłaby być zredukowana. To oznacza, że emerytura bazowa może stać się mniej elastyczna i bardziej scentralizowana. Siódma zmiana to zmiany w świadczeniach towarzyszących, np. dodatkach mieszkaniowych, energochłonnych i innych ulgach. Z tych komentarzy, jakie pojawiają się w mediach, wynika, że rząd chce ograniczyć niektóre dodatki lub zaostrzyć kryteria przyznawania ulg. To może skutkować, że część emerytów straci prawo do dotychczasowych wsparć lub będzie musiała dostosować dokumentację i dochody, aby je zachować. Ósma zmiana dotyczy możliwości łączenia emerytur z innymi dochodami. W dotychczasowym systemie wielu emerytów łączyło świadczenie emerytalne z pracą lub działalnością gospodarczą. O ile łączenie było możliwe, to często występowały ograniczenia dochodowe. Nowe regulacje mogą wprowadzić surowsze limity lub całkowite zamknięcie tej możliwości dla pewnych grup emerytów. To oznacza, że jeśli emeryt chce dalej pracować, zarabiać dodatkowo, może zostać zmuszony do rezygnacji albo zmierzenia się z wysokimi kosztami podatkowymi. Widzicie więc, zmiany są wielorakie, obejmują podatki, składki, przywileje, dodatki, sposób waloryzacji, progi, limity łączenia emerytury z pracą i warunki nabycia świadczeń. To wszystko razem może spowodować, że wielu emerytów odczuje spadek swojej emerytury netto lub zmniejszenie korzyści, które mieli dotychczas. Teraz przejdźmy do skutków praktycznych, co to może oznaczać dla Was w portfelu. Wyobraźcie sobie, że obecnie macie emeryturę na poziomie pewnej kwoty netto. Po wprowadzeniu nowych reguł waloryzacja może wzrosnąć, ale mniej niż zazwyczaj. Po odjęciu wyższych składek zdrowotnych i ewentualnie wyższego podatku zostanie Wam mniej niż oczekiwaliście. To oznacza, że realna siła nabywcza Waszej emerytury może pogorszyć się mimo nominalnego wzrostu. Dochody poboczne, które mieliście do tej pory, mogą zostać znacząco opodatkowane lub pozbawione skutecznego mechanizmu kosztów uzyskania przychodu. Jeżeli pracowaliście dodatkowo po przejściu na emeryturę, możecie zostać ograniczeni albo zostaniecie zmuszeni do rezygnacji. Jeśli planujecie przejście na emeryturę w najbliższych latach, musicie przygotować się do tego, że wymogi będą rygorystyczniejsze, staż składkowy może się wydłużyć, wiek może być wyższy i korzystne świadczenia bazowe mogą być ograniczone. Jeśli planujecie pracę dorywcze lub działalność gospodarczą jako emeryci, musicie przeanalizować, czy to nadal będzie opłacalne.
Pojawia się pytanie, czy te zmiany są uczciwe wobec osób, które już pobierają emeryturę, czy nie będzie to nagłe uderzenie w ludzi, którzy zaufali systemowi. Zmiany, które uderzają w prawa nabyte, budzą kontrowersje, bo emerytury są świadczeniami socjalnymi i zależne od umowy społecznej między państwem a obywatelami. Wielu obserwatorów uważa, że rząd powinien uwzględnić okres przejściowy lub mechanizmy ochronne dla osób, które osiągnęły już prawo do emerytury. Warto też zadać pytanie, co motywuje rząd do tych zmian. Przede wszystkim koszty demograficzne związane ze starzeniem się społeczeństwa, malejąca liczba osób aktywnych zawodowo i rosnąca liczba emerytów to ogromne wyzwanie dla budżetu państwa. Finansowanie systemu emerytalnego wymaga środków, które przy mniejszej liczbie pracujących stają się coraz większym obciążeniem, dlatego ustawodawca może dążyć do ograniczenia wydatków emerytalnych lub zwiększenia dochodów z podatków i składek. Z drugiej strony istnieje ryzyko oporu społecznego, protestów i obniżenia zaufania do państwa. Jeżeli emeryci poczują, że ich prawo do godnej starości jest zagrożone, to mogą domagać się rewizji zmian lub nawet odwoływania ich. Ustawodawca musi wyważyć między koniecznością reform a ochroną słabszych. Chciałbym teraz powiedzieć Wam, jak możecie się przygotować do tych zmian. Po pierwsze, przeanalizujcie Waszą obecną sytuację emerytalną, sprawdźcie, jaka jest wysokość Waszej teraźniejszej emerytury netto, ile płacicie składek zdrowotnych, jakie dodatki macie przyznane. To pomoże Wam zorientować się, gdzie będziecie odczuwali największe zmiany. Po drugie, skonsultujcie się z doradcą podatkowym lub emerytalnym, który pomoże Wam wyliczyć różnych scenariuszów i doradzić, czy warto zmienić formę dochodu lub pod.